Witam serdecznie. Darmowa gra Awaria, stworzona przez dosłownie jednego człowieka z pomocą osób, które tworzyły dźwięk i muzykę. Jest to, moi drodzy, osoba, która zrobiła wspaniałą grę, także darmową, dostępną na Steamie, o nazwie Helltaker. Kojarzycie, jest to międzynarodowy hit w ogóle, szaleństwo. Ludzie pokochali tam soundtrack, pokochali giereczkę, była bardzo krótka, ja ją przeszedłem chyba w jakieś półtorej godziny. A ta gra ma być niby trochę dłuższa, ale też ogólnie jest krótką grą, darmową. Natomiast jak chcecie wesprzeć i wam się spodoba, to możecie kupić tam chyba digital artbooki i soundtrack za 10 dolców na Steamie. Zobaczmy, co to warte jest. Chapter 1, Zmora. Word from your boss, moi drodzy. Patrzcie. You must be new girl. You want Sector F? It's yours. Fix the generators and don't let those bitches kill you. Dobra, i tu są poziomy trudności. Dużo ludzi tak mówi, że ogólnie na hard modzie jest podobno bardzo, bardzo ciężko. Zaraz zagramy na standardzie, zobaczymy. Zaraz zagramy na standardzie, zobaczmy. O co w tym chodzi? A, czekajcie, moment. To ja muszę w takim razie zmienić... Dobra, ja muszę w takim razie zmienić tutaj kamerkę, bo tu jest ważny element interfejsu. Żebyście wiedzieli. Dobra, co to robi? 37 sekund. Enter. I idę. Czekaj. Nie to. Okej, naprawiłem. Dobra, czyli na razie jest to takie giga proste, że tylko zabierz coś w odpowiedniej kolejności muszę zrobić. O, to jest boss! Co ty gadasz? Nie! Jak to działa? Dawaj, dawaj, trybik. Okej. Dawaj, dawaj. Dobra, naprawiłem. Oh, my head. You did something. You fixed the shields, didn't you? My powers are fading. Oczywiście, ready to kiss. O! Ja wiedziałem, że tam są takie elementy. W Helltakerze też było dużo seksualności, co? Oczywiście. You are trying to mock me, are you? Next time the shields fail, you will pay for this.
Szybko. Zrobimy, jednak ciszej zrobimy. Jeszcze. Dobra, start. Chapter 2. Ty, no, ja już widzę, co to za malunki są. Perspektywa tu jest najważniejsza. Dobra, czyli trzeba dać baterię i tu naprawiamy. Naprawiamy. Czekaj, tylko jeszcze jednej rzeczy nie czaję. Bo tu jest trybik. Mamy baterię i trybik. Naprawione drugi raz. Okej. Okej. Zasilimy. O, bosik. Oho. Ała. Co ty robisz? Koleżanko. Co ja mam teraz jej zrobić? Jak ja to mam zrobić? Ona ma to rozdupcyć? Ale nie mogę. Nie rozumiem. Z lewej zepsuty? A, tam był z lewej zepsuty! Nie widziałem go! Dobra, tu jest zepsuty. I tu jest zepsuty drugi. A, nie mam baterii. Uciekaj. Okej. Bateryjka. Ała, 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 ała. Aha. Dobra, zrobiłyśmy. No, niezła zmora, moi drodzy. Czy chcesz tutaj puddingu? Ej, myślicie, że twórcy chcieli w tej grze przedstawić po prostu duże cycki i dupska? Czy chodzi o seks? Chapter 3, moi drodzy. Cutwire. Mhm. Cutwire. Sprawdźmy. Co to jest? Pokaż. To idzie pierw. Okej. Czyli pierw bierzemy i dajemy to tu. Oho.
Ała! Ała! To jeszcze raz. Ja to 6 razy trzeba zrobić. Oj, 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 będzie ciężko. O kurde, ale to strzela. A! Ała! Ale ciężkie, trzeba unikać tych ciosów. Nie! Kurde! Ja pierdzielę, dobra, zaczęło się teraz ciężej. Co jest? No kurde, ty! Beka. Beka z chłopa, nie umie grać. No nie! Ej, to na hardzie to ja nie wiem, jak ta gra będzie działać. Szczerze mówiąc. Nie! Bo wlazłem w to. Nie można w to wchodzić. Ej, czemu to nie działa? Kurwa, czemu ja nie naprawiam? Moment. Niosę teraz walizkę. Pokaż. Teraz naprawiłem, bo ja muszę mieć i walizkę, i energię. A, żeby to naprawić. Nie no. Kurde, ty! Daj pan spokój z tym poziomem trudności. Dobra.
Dobra. Chodzę, chodzę. Kurde, już blisko byłem. Na hardzie jest inna mechanika. A mogę wyjść? Poczekaj. Dawaj na easy, zobaczymy. Czym się różni easy od harda? Znaczy od normala. Więcej czasu jest po prostu? Kurwa. No chyba se żartujesz. Nie! Nie! No nie! Dobra. Jest mniej, więcej HP mam, dobra. Oho! Oho! Buziak był, moi drodzy, normalnie. Denaturat! Uuu, denaturat, moi drodzy, jest trzymany. Najlepsze jest to, że ta gra jest po angielsku, a ma grafiki polskie. Denaturat, awaria i tak dalej, nie? Dobra, co robimy? Jedno jest złapane. Kudwire 2.
Aha, że jest dwóch ich teraz. O kurde, ale tu już jest podupcona gra teraz. Hole! Ready to kiss! Dokładnie tak. Babeczki są. Dobra, Nikita, moi drodzy, teraz będzie. Easy. Nikita. Spawal... O. A! Dobra, energia. Ała! Dostałem hita. Kurw. Ty, nie mogę tam u góry, bo jest 99 baterii. Teraz mogę? Czekaj. Nie, nie mogę. Ty, no to co ja mam zrobić teraz? A tam! Przepraszam, faktycznie. Baterie. Kurde, dobra, padłem. Jeszcze raz. Dobra, bierzemy bateryjka. Jest potrzebna... Czekajcie, to do naprawy, tak? Nie, czekaj. Po co bateryjka w ogóle jest? Bateryjka była po co? Że jak tutaj dam, to się tam wytwarza coś. To robię tu, a to do naprawy. Okej.
Nie, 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 z tą bateryjką. Poczekaj chwilę. Oho. Kurw. No come on. Dobra. Oho! Error, nie mogę jej pocałować, bo jest za wysoka, mami. Jesteś za mały, żeby mnie pocałować, co? Oj, mami. Mhm. Nikita 2. Co tu się dzieje? Naprawić trybik. 1 na 6 mamy. Ty, Nikita wkurzona fest. Dobra. U! Ale działam, ale jadę, ale jadę. Aha. A! Nie! Dobra. What's the ladder for? Po co jest drabina? Teraz zobaczycie, widzowie. Uwaga! A! No i moi drodzy, siadło. Zmora 2.
Trybik tam jest w środku. Bo czekajcie, bo żeby to naprawić... Teraz tak. I teraz, żeby to naprawić, moment, bo ja czegoś nie czaję. Oni chcą... Trybik, jest. O kurwa, ale zmora przyszła. Aha. Nie wiadomo, co on chce. A, trybik chce. Mhm. Nie wiadomo, co chce. Trybik. O kurwa, dwie! Oho! Walizka. O kurwa. Z energią. Nie! Aha! Ale się dzieje. Ale Coco Jumbo, ale Coco Jumbo, ale Kongo, ale kurwa kino. Jezu, ale kino się zaczyna. Dobra. Tam się rozdupcył u góry, wy go nie widzicie, ale on jest u mnie tu. Dobra, jeden naprawiony. Walizka. O, dobra. Dobra. Trybik i walizka, nie! Jezu! Ale tu już jest poziom trudności wyśrubowany teraz. Trybik. A co na dole? Dobra, walizka była na dole, to trybik musimy zrobić.
O kurwa! Trybik. Nie! Nie, no kurde! Chwila. Ta gra to są jakieś Dark Soulsy, ty. Patrz, moment. Trybik. Kurw! Bateria. Czekaj. Ile tu jest w takim razie map? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12 jest. Przynajmniej to, co tu jest, no to tak to wygląda, jakby to było 12 chapterów. No.
Ale tak, teraz co jest bardzo ważne, widzowie. Patrzcie, co ludzie piszą w tej grze na Steamie. Jak wejdziecie sobie Awaria, to już ma przytłaczająco pozytywne. Jest bezpłatna oczywiście. Możecie oczywiście wesprzeć twórcę, kupując dodatkowe rzeczy za 10 dolców, czyli za 45 zł. Ale ludzie generalnie tutaj piszą różne ciekawe rzeczy, nie? Czyli, że zaczęli grać. Patrzcie, niektórzy mają tak, przegrane pół godziny, niektórzy mają 2 godziny, niektórzy 5, 7. Prawdopodobnie niektórzy chcieli zrobić na jakimś wysokim, wyśrubowanym poziomie trudności, dlatego siedzieli dłużej. Ale myślę, że tą grę na easy i ja nie wiem, na jedno posiedzenie, na godzinkę do dwóch dałoby się przejść. No, ale niestety nazwa jest taka dosyć... No nie wiem, Helltaker był... A właśnie, no i jeszcze jest Helltaker, tak? To macie pierwszą grę. Tylko Helltaker też był ciekawy, bo Helltaker, moi drodzy, był grą właśnie taką też logiczną, turową. No też trzeba było no, dużo pomyśleć. Bardzo dużo też oczywiście było nawiązań takich, moi drodzy, no stricte właśnie anime seksualności. Muzyczka była świetna w Helltakerze. No i tu, no i te sexy laski, nie? Te sukubusice, te diablice, to też się ludziom podobało. Tutaj też jest podobny
Cieszę się, że jesteście.
Joker podkreślenie 91 Alone jest szefem od 15 miesięcy, pozdrawiam z brzegu.
content z tym, nie? Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, Joker. A ja was pozdrawiam, bonkol Live, moi drodzy. Przejdźcie sobie tą grę, ściągnijcie, sprawdźcie swoje siły. Spróbujcie grę Awaria na Steamie.